I got the high style to make you smile when I'm a mile above the ground. Do you want to come up in the white blues?
Cześć kochani, jestem dzisiaj u doktor Ivany, <laughs> która zaprosiła mnie do gabinetu Dermea po to, żeby mnie uleczyć, żeby zająć się moją cerą, ponieważ doktor Ivana śledziła moje poczynania w internecie.
Dzień dobry.
Poznałyśmy się już jakiś czas temu przy okazji jakiejś akcji, no i właśnie dzisiaj odwiedziłam gabinet, żeby poddać się konsultacji typowej takiej dermatologicznej, żeby pani doktor zobaczyła, co mi jest i, i żeby były jakieś zalecenia, prawda, dla mojej cery. Pogadamy sobie dzisiaj o trądziku, bo wy cały czas mi zadajecie pytania dotyczące trądziku. Ja tutaj mam kilka takich podstawowych pytań, które ciągle mi wpływają na, na maila czy na Facebooku, także może obalimy kilka mitów dzisiaj.
Na pewno.
Dobrze, to najpierw zaczniemy od pytań, a później przejdziemy do konsultacji i do zmywania mojej cery i znowu zobaczycie mnie z moimi niedoskonałościami. Pierwsze pytanie, skąd się w ogóle pani doktor bierze trądzik? Co to w ogóle jest? Czy to jest choroba, czy to jest jakaś przypadłość, czy co to jest?
No, trądzik jest chorobą, chorobą dermatologiczną, chorobą skóry. Ehm, praktycznie większość pacjentów, która do nas trafia, to trafia z trądzikiem albo już ze śladami potrądzikowymi. Jest to choroba przewlekła i należy ją leczyć. A przyczyny trądziku jest ich naprawdę wiele.
Mhm.
Trądzik dotyczy zazwyczaj osób między jedenastym a dwudziestym rokiem życia, a tak naprawdę każdy z nas w pewnym okresie swojego życia ma mniejszy lub większy trądzik. I uważamy, że trądzik jest taką chorobą fizjologiczną dotyczącą całej populacji.
Mhm. Mhm. Ja mam trądzik od dwunastego roku życia, mam prawie trzydzieści lat i, i jakby on się troszkę zmienia, bo na początku był taki typowy w strefie T, na nosie, na czole, a teraz się przeniósł tutaj, prawda?
Mhm.
Około trzydziestki przeniósł się już tutaj w okolice żuchwy, tutaj trochę na policzki, także się zmienia, ale ja na przykład mam trądzik po, znaczy ja tak uważam, że po, po rodzicach, po tacie, który ma taką podobną skórę do mojej.
Mhm. Znaczy trądzik może być genetycznie uwarunkowany, ale uważamy, że tak naprawdę najbardziej dziedziczoną postacią trądzika jest ciężka postać trądziku i to wtedy, kiedy oboje rodziców mają ten trądzik.
Mhm. Mhm. Okej.
Główną przyczyną pojawiania się zmian trądzikowych są zmiany hormonalne, które się zaczynają robić w okresie dojrzewania. I to, że akurat pani ma trądzik od dwunastego roku życia, jest jak najbardziej e, książkowe, prawidłowe i fizjologiczne, no bo wtedy zaczynamy e, wydzielać więcej androgenów, które są główną przyczyną powstawania i zaskórników, a w późniejszym okresie zmian zapalnych.
Mhm. Okej. Mhm. Czy takie pytanie, może śmieszne, czy trądzik powstaje z brudu?
No śmieszne, tak. <laughs> My się zawsze z tego śmiejemy. No nie, trądzik nie powstaje z brudu. Tak jak powiedziałam, jest wiele przyczyn. Główną przyczyną jest wzrost ilości poziomu androgenu we krwi i stąd ten trądzik mamy, a nie z brudu na pewno.
Mhm. Nie z brudu.
Nie.
E, w takim razie, czy trądzik...
A wręcz uważamy, przepraszam, że przerywam, że zbyt częste mycie skóry wtedy, kiedy się trądzik zaczyna, nasila zmiany trądzikowe.
Mhm. Czyli wysuszanie tymi wszystkimi preparatami przeciwtrądzikowymi.
Dokładnie, dokładnie, bo my wtedy pobudzamy naszą skórę do produkcji większej ilości łoju.
Mhm.
Chcemy mieć ten płaszcz lipidowy na skórze i wtedy się trądzik nasila. Więc zbyt częste mycie nie jest wskazane i trądzik na pewno nie jest chorobą z brudu.
Mhm.
W takim razie, czy trądzikiem można się zarazić? To też kolejne śmieszne pytanie.
Nie, trądzik nie jest również chorobą zakaźną.
Czyli dotykanie, nie wiem, całowanie, przebywanie z osobą, która ma trądzik.
Nie. Można spokojnie mieć chłopaka z trądzikiem i trądziku absolutnie nie mieć.
Z trądzikiem. Okej, a w takim razie jeszcze jedno pytanie często mi dziewczyny zadają, czy, e, czy makijaż e, można nakładać na, na cerę trądzikową, czy, czy, to, czy są jakieś przeciwwskazania, czy lepiej chodzić bez makijażu?
Nie ma żadnych przeciwwskazań. Można nakładać makijaż na cerę trądzikową i, i w trakcie terapii, i w momencie, kiedy tej terapii nie ma, tylko musi to być dobrze dobrany preparat, tak?
Mhm.
Mamy takie szczęście teraz, że tego jest całe mnóstwo i że można rzeczywiście sobie dobrać preparat kryjący, który będzie dostosowany do skóry trądzikowej tłustej, łojotokowej.
Mhm. Też kontrowersyjna rzecz, czy czyszczenie manualne kosmetyczki? Dużo jest mitów, dużo jest pytań na ten temat, czy powinniśmy, to, że sami nie powinniśmy wyciskać, no to, to wiadomo, ale czy możemy iść do kosmetyczki, która, która nam oczyści, na, na oczyszczanie manualne?
E... Tak. Znaczy, no, czym się różni wyciskanie u kosmetyczki niż wyciskanie u nas sami w domu? Może tym, że jest troszkę lepsza dezynfekcja skóry u kosmetyczki.
Mhm. I technika.
Natomiast ja absolutnie jestem, no technika lepsza, tak, sprawniejsze są panie. Jestem absolutną przeciwniczką czyszczenia mechanicznego u kosmetyczek. Absolutnie tego nie zalecam naszym pacjentom. Wskazane są zabiegi wspomagające, jakieś nawilżające, oczyszczanie chemiczne, tak, czyli peelingi różnymi kwasami na przykład, które można zrobić również u kosmetyczki, używając niskich stężeń.
Mhm. Złuszczanie. Mhm.
Natomiast absolutnie nie zalecamy wyciskania mechanicznego.
Okej.
Może to nasilić trądzik.
To jeszcze takie śmieszne pytanie na koniec. Byłam kiedyś u lekarza, dermatologa yy, i powiedział, że nic mi nie pomoże na trądzik, nic a nic. Jedyną opcją, żeby mi trądzik zszedł, to jest zajście w ciążę, urodzenie dziecka i wtedy pozbędę się trądziku.
Nie wiem, <laughs> skąd taki pomysł. Często teraz spotykamy się z takim trądzikiem, który się pokazuje dopiero po dwudziestym piątym rokiem życia i to jest oddzielna postać trądziku, jest to tak zwany trądzik osób dorosłych.
Mhm.
I szczerze powiem, że mam teraz coraz więcej pacjentów, którzy po trzydziestce mają trądzik, niż takich młodych nastoletnich, którzy sobie radzą, no, mając wiadomości wszędzie wokół i radzą sobie często sami.
Mhm.
Natomiast y, rzeczywiście ogromnym problemem dnia dzisiejszego jest trądzik y, osób dorosłych. Kiedyś uważano, że jest to trądzik, który powstaje na tle zaburzeń hormonalnych i że ciąża, czyli uregulowanie w jakiś tam sposób tych hormonów może to poprawić.
Mhm.
Bywa tak, że pacjentki z trądzikiem osób dorosłych rzeczywiście po ciąży mają super piękną skórę, ale bywa też odwrotnie. Także ciąża na pewno nie jest lekiem na trądzik.
Że się coś poprzestawia. Aha. A stres jak wpływa na trądzik? Bo ja zauważam, że jak się stresuję, to, to tutaj mnie mocno wysypuje.
Tak. Szczególnie właśnie trądzik osób dorosłych charakteryzuje się tym, że stres go nasila bardzo często.
Mhm.
Najprawdopodobniej jest to związane z tym, że wtedy mamy nagły wyrzut androgenu, czyli hormonów męskich we krwi i nasilenie zmian trądzikowych przy normalnych poziomach hormonów u zdrowych pacjentów.
Mhm. Mhm. To co, przechodzimy do, do konsultacji. Ja się muszę zmyć, tak?
Przechodzimy do... Tak, zmywamy.
Idę się zmyć w takim razie i zobaczymy, co to będzie. Jestem, no i co?
No, widzę wszystko, co trzeba, tak? Dużo grzechów. Jakieś manipulacje ręczne, trochę wyciskania.
No, czasami, czasami, czasami tam siedzę, coś tam skubię i tak <gasps> miałam wyciskać.
Mhm. Mhm. Pani Karolino, typowy trądzik osób dorosłych, tak?
Mhm.
Że nie ma dużo zmian zapalnych, one są pojedyncze. Głównie się lokalizują tutaj, w tej dolnej części twarzy. Ma Pani też trochę zaskórników. Ja wiem, że to jak cokolwiek tam czuć, widać na skórze przeszkadza i sobie tam działamy, a im bardziej wyciskamy, dotykamy, drapiemy, tym jest większe ryzyko wtórnej infekcji, tak?
Mhm. Mhm.
I zaostrzenia tych zmian zapalnych, a w kolei, y, następnej kolejności to y, mogą zostać ślady i przebarwienia, i płytkie blizenki potrądzikowe.
No właśnie ja się tych przebarwień najbardziej boję, bo moja mama ma duże przebarwienia i boję się, że mnie też to spotka.
Mhm, mhm.
Właśnie takie rozległe na czole, na policzkach.
Więc nie jest to straszny trądzik, ale jest to trądzik krótkowo-krostkowy, zaskórnikowy, taki, który najczęściej spotykamy u pań po dwudziestym piątym roku życia.
Mhm. Mhm.
Ma Pani tu taką tłustą, mieszaną skórę, bardziej, bardziej przetłuszczającej się w tej, tej strefie T, rozszerzone pory widać.
Mhm. Mieszaną bardzo. Mhm.
I teraz tak, zaczniemy od takiego prostego leczenia dermatologicznego. Dostanie Pani preparaty głównie miejscowe, po to, żeby tę skórę po pierwsze uspokoić, tak, zadziałać przeciwzapalnie, po drugie troszkę pozłuszczać i zadziałać przeciwzaskórnikowo.
Mhm.
Po pierwsze, da nam to efekt taki, że nie będzie Pani miała zaskórników, przebarwienia nam się rozjaśnią, spłycą się blizenki potrądzikowe, a po drugie przygotuje Panią do zabiegów i uważam, że najlepsze zabiegi dla Pani to będą peelingi chemiczne.
Mhm. Mhm.
Peelingi chemiczne powierzchowne, czyli takie, po których nie będzie Pani straszyć ludzi i otoczenie.
Nie będę się sypać. <laughs>
Nie, nie będzie się Pani sypać strasznie, może się Pani troszeczkę pozłuszczać, tak drobno, płatowo, minimalnie.
Mhm.
Może Pani przez dwa trzy dni być nieco zaczerwieniona, ale nie będzie Pani straszyć i nie trzeba się nastawiać tak, że ten zabieg robimy e, tylko i wyłącznie w weekend.
Okej.
E, natomiast będzie Pani musiała powtórzyć ten zabieg w serii od czterech do sześciu razy co dwa trzy tygodnie.
Mhm.
Ale zanim się w ogóle zabierzemy za zabieg, musi Pani postosować preparaty miejscowe, które Pani ode mnie dostanę, dostanie. Będą one na bazie retinolu i pochodnych retinolu.
Okej. Ale nic do ust nie mam nadzieję.
Dobra? Doustnie dam Pani tylko takie leczenie wspomagające przeciwłojotokowe, witaminę P P, cynk, trochę witaminy C, żeby zmniejszyć łojotok.
Okej. Mhm. Dobrze. Okej.
Czyli tak, będę chciała, żeby Pani e, pobrała doustnie witaminę P P Forte, dobra?
Mhm.
Dwa razy dziennie po jednej tabletce.
Cynk, czyli Zincas Forte, jedną tabletkę na noc i witaminę C, proszę sobie kupić taką rozpuszczalną tysiąc miligramową i te tysiąc miligramów dziennie sobie wypić, połknąć, jak będzie Pani wygodniej. I to jest ten zestaw przeciwłojotokowy, to jest leczenie wspomagające. Natomiast podstawowe nasze leczenie, podstawowa terapia to będzie smarowanie skóry.
Dobrze.
I y, często pacjenci z trądzikiem nie lubią tego smarowania, bo się boją podrażnienia, które rzeczywiście często się po tych preparatach zdarza.
Mhm.
Trzeba tylko wiedzieć, jak takie preparaty należy stosować i jeżeli dojdzie do jakiegoś podrażnienia, zrobić przerwę i nawilżać skórę i spokojnie do nich wrócić. Często jest tak, że skóra musi się do tych preparatów przyzwyczaić, tak? Te preparaty, które zawierają sobie retinol, czy pochodne retinolu, czy nadtlenek benzoilu, powodować mogą zaczerwienienie, drobne złuszczanie i suchość skóry. Hmm? Więc proponuję tak, żeby na noc stosowała Pani preparat, który oczywiście wypiszę zaraz na receptę, o nazwie epiduo Gel. Będzie on działał przeciwzapalnie i przeciwzaskórnikowo, bo tam jest i nadtlenek benzoilu, i pochodna retinolu.
Mhm.
A dwa razy w tygodniu zamiast tego epiduo będzie Pani używała czysty retinol, czyli lokacid w kremie. Czyli w poniedziałek i w czwartek smaruje się na przykład Pani lokacidem, w pozostałe dnie epiduo.
Mhm.
Bardzo jest ważne, właśnie chciałam to powiedzieć, że jest ważne to, żeby stosować mało preparatu, cienko, zawsze na suchą skórę.
Cienko czy, czy gruba warstwa? Mhm.
Nigdy nie nakładać taki preparat na skórę wilgotną, bezpośrednio po zmyciu, bezpośrednio po, po demakijażu.
Jasne.
E, I żeby piętnaście minut po nałożeniu epiduo czy lokacidu nałożyć krem. I ma to być tylko i wyłącznie krem nawilżający, a nie krem przeznaczony do skóry trądzikowej.
Mhm. Jasne.
Ma on łagodzić nam te ewentualne podrażnienia. I gdyby się zdarzyło jakieś podrażnienie, zrobić dwudniową, trzydniową przerwę, stosować tylko krem nawilżający, a później spokojnie wrócić do tych preparatów.
Mhm.
I te preparaty przygotują Pani skórę do zabiegów.
Okej, i to jest na receptę.
I to jest na receptę.
Dobra.
Piszemy receptę, tak?
Okej, czyli co robimy? Widzimy się za dwa tygodnie. Mam nadzieję, że będzie lepiej.
Widzimy się za dwa tygodnie. Jeżeli nie będzie ostrych grudek zapalnych, takich z ropnym czubkiem bardzo czerwonym, zrobimy e, jakiś peeling, myślę.
Mhm, dobrze. Dziękuję bardzo. Widzimy się, my się widzimy już za dwa tygodnie z Wami. Pokażemy Wam dalsze zmagania z cerą. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Okej, do zobaczenia.
Do widzenia.
Cześć.